W ramach gawęd historycznych dziś nie będzie o McDonaldzie, ale o tym, co stało tu zanim powstał McDonald's, to długo zanim powstał McDonald's, a mianowicie o takiej instalacji reklamującej, no tak można powiedzieć, w każdym razie zwracającej uwagę na zakłady Elta, te zakłady, które mieszczą się za mną. Teraz to jest Hitachi, one nadal produkują transformatory, ale wtedy, gdy to w tych czasach, o których ja będę mówił, była to fabryka transformatorów Elta. I przed nią stała taka konstrukcja wielka, kilku jakby paropiętrowa, z takimi wyciągniętymi ramionami, można tak powiedzieć, o w ten sposób. O, to jest właśnie tak to wyglądało. I ta konstrukcja miała zwracać uwagę, jak powiedziałem, na zakłady Elta. To wyglądało dosyć futurystycznie. Niektórzy mówili, że to robot, inni, że to statek kosmiczny. No to tak naprawdę był element takiej większej instalacji transformatorowej. Ja kiedyś nawet czytałem, jak to się nazywało. Powiem szczerze, nie jestem elektrotechnikiem, nie jestem w stanie tego powtórzyć. Zresztą to chyba i tak by nikt tego nie zapamiętał. W każdym razie to skomplikowane urządzenie techniczne zwracało uwagę, ludzie mówili o tym, tak jak mówię, robot, statek kosmiczny. Ono pojawiło się na początku lat 70., także nie od razu jak ta Elta powstała, tylko później i stało w tym miejscu do końca lat 90. No niestety to wymagało konserwacji, pochłaniało pieniądze, by to się nie zawaliło i no, zarządzający Eltą zdecydowali o zabraniu tego z tamtego miejsca. Jeszcze przez długi czas w tamtym miejscu istniał fundament po tym urządzeniu. No, ten fundament zniknął dosłownie parę lat temu, gdy pojawił się tu ten McDonald's. No, ta konstrukcja jest na pewno mocno osadzona w pamięci Teofilowian i innych mieszkańców Łodzi, bo była symbolem tego miejsca i tak przy tej okazji o niej przypominam.